Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Nie strzelaj portali gdzie wlezie.
Tak.
Nie marnuj portali i tak dalej. Przestań mi przytulać.
Umiałem nacisnąć na piątkę, ale nie trafiłem myszką.
Dobra, idziemy. Kolejny fail, fail nawet jak jeszcze nie...
Koleś.
O, przyspieszający żel, przyspieszający żel. Pluj!
Ja już dosyć...
Pluj! Dobra, czekaj.
Ale, ale job.
Dobra, czekaj.
Ale, ale job.
<laughs> A ja filar walnąłem. <laughs> Czekaj.
O, cube!
Dobra, czekaj, ja tam się dostanę.
No miałeś cube'a złapać.
No właśnie wiem. Poczekaj. Czekaj. Ja zrobię odliczanie.
Tak.
<laughs>
Nie rób podliczania, po prostu ja będę wiedział, kiedy startujesz. Mów, kiedy startujesz, kiedy wchodzisz.
Biegnę!
A, jeszcze.
Nie, to musi, ty musisz wcześniej troszeczkę. Powiem ci, kiedy kliknąć, okej?
No.
Dobra, czekaj.
No.
<laughs> No jeszcze nie, nie zrypa. O teraz.
Dobra, ty naciśnij.
Nie, ja to, ja to zrobię, ja to zrobię. Nie, wracaj tam do góry, wracaj tam do góry.
Nie, nie, nie pozwalam.
Ja, ja się uparłem. Ja to zrobię.
Nie.
Teraz uważaj. Ja tu robię piękne odliczanie. No i no, do, oczywiście od razu to ci weź. Teraz patrz, ja tu zrobię piękne odliczanie i ruszę, jak będzie dwa. Znaczy, aha, jaś?
Ja wiedziałem, ja wiedziałem po prostu.
Nie, mówiłem ci, że tak dwa, tak? I pięknie wszystko wyszło. Siu, siu. Który to jest właściwie test, bo już rachuję?
Duże są te laboratoria nawet, nie?
A wiesz co, ja tam idę sprawdzić, co jest.
O, szybsza droga.
<laughs> Dokładnie. A ty tam też szedłeś. Ja, aha, bo ja myślałem, że, e, że ja sobie gdzie indziej idę, tak? Weź i spróbuj jakoś opluć.
Lalalala.
Nie spoileruj.
Ja nic nie spoileruję.
Nie spoileruj, tylko spróbuj jakoś...
Nie spoileruję nic.
Czekaj, odejdź ode mnie. Hop. I teraz będę pluł na ciebie, uważaj.
No dawaj, dawaj.
Teraz, teraz, teraz! Nie! I muszę pluć jeszcze dłużej, bo musi się... O właśnie to, gdzie teraz tam wciśniałeś, to tam znów się musi opluć. O to właśnie, widzisz to? Moment. Weź patrz się ciągle na to.
Czekaj.
Nie, patrz się tam po prostu ciągle, bo jak chcę zobaczyć, czy to opluwa.
Czy?
Kiedy mam kliknąć.
To muszę tutaj wejść do tego, do oplucia.
A, wyczucie. Nie, dobra, super, mam wyczucie naprawdę brak.
Wow, oczy oplułeś mi czoło.
Dobra, spróbujemy to drugie. Czekaj. Czemu to ciągle tam leci? No. O, teraz. Okej. Większość poleciała za... O, jest, dobra, jest oplute. Teraz patrz. Ja stawię sobie tutaj, a ty postaw tu i z drugiej strony. Dobra, i wiesz, co ja teraz chcę zrobić? Patrz. Teraz uważaj. E, patrz, ja sobie pos... No, gdzie?
Tu tak trzeba zrobić.
Zostaw mi ten portal. I z drugiej strony nie tak, tylko... O, właśnie. I ja sobie teraz tutaj... Czekaj. Tu jest lepiej oplute. Weź tu jeszcze raz opluj. Czekaj, ja ci postawię portale. Okej, weź opluj jeszcze raz. Sobie pod prysznic pójdę. Okej, starczy, starczy!
No ja nie mogę zatrzymać.
Dobra. I teraz patrz, ja sobie postawię tu i... Hmm.
I nie dosięgam.
<laughs> Dokładnie.
Też dlatego ja...
A, spadłem!
Też dlatego ja chciałem ci to postawić.
Poczekaj, ale to jak, jak my mamy zrobić synchron? Ja muszę sobie wobec tego... To czekaj, wiem! Patrz, ja postawię to z tych dwóch stron. To o. Ja postawię to. Teraz ty mnie wpuść tam do góry. Postaw portal jeden tutaj, drugi tutaj.
Nie, tutaj postawię.
No dobra. Okej, i teraz weźmy postaw portal tam na tej wyskoczni. I juhu! Oj, w złym momencie skoczyłem! Jeszcze raz. Czekaj, bo ja nie, w ogóle nie wyczułem timingu. Okej, poczekaj.
Cześć.
O, zdążę, zdążę, nie! Nie doskakuję, nie doskakuję tam, muszę mieć większy rozpęd. O, jakie to będzie chyba trudne, wiesz co? Ja myślę, że ja muszę stamtąd pobiec.
Bo skądś.
Skądś?
Bo musimy znaleźć cuba, który jest. To wypadnie, jak naciśniemy tutaj i tutaj. Czyli jeden, dwa, okej. Ja muszę biec w tą stronę. Tylko poczekaj, ja muszę mieć większy nap- napęd.
Dziesiąty. Mhm.
O, o wiem.
Dobrze, zgadzam się z tobą w stu procentach.
Mam... Ja, ja mam mały, mały pomysł, wiesz? Patrz, ja postawię jedno tutaj, drugie tutaj. Na początku tu postaw jasno-niebieski. No, jak ja wejdę, to na jasno-niebieski postawisz tam.
Chwila przerwy. Tak?
Ja już wszystko obczaiłem, popatrz. Jak ja wejdę, to ty jasno-niebieski portal musisz postawić tutaj. A później w dobrym timingu musisz go postawić tutaj.
No.
Żebym ja przeleciał tamtędy, ogarniasz?
No.
Ta, dobra, no to się postaraj. Dajesz. Matko święta, tylko pamiętaj, dobry timing. Ła! Jakie tempo!
Cze.
<laughs> Wow! Dobra, teraz ja muszę zrobić dokładnie to samo z tobą.
Już się boję.
Wbijasz. Ale nie, czekaj, postaw portal z obu stron tego. Na początku. <laughs> Jeszcze nie. Okej, biegasz. Tylko trafiaj.
Jo!
<laughs> To jest speed, nie?
No. Nie.
<laughs> Dobra. I biegnij. No to, to przez siebie.
Tak!
<laughs> Dokładnie.
Ja mam tylko duży speed.
Dobra, dobra. Hmm. Kiedy? Teraz cię wypuszczę.
Masz problem.
<laughs> Bo teraz, bo te, teraz wtedy musiałem kłaść inny portal.
A teraz sobie pobiegnę w drugą.
No, teraz znowu bym się pomylił. Dobra, <laughs> biegaj, biegaj. <laughs> Czekaj.
Mi się udało za pierwszym razem, także wiesz. Jaki koleś. Jak one się podniosą, to ty musisz.
No dobrze, a wtedy ty jesteś za daleko zawsze i wiesz.
Nie ma czegoś takiego jak za daleko, to jest chwila.
Dobrze. No i widzisz, i widzisz.
No mi się jakoś udało.
No bo ty masz fuksa po prostu.
Tak, tak, ja mam skilla.
Skilla, skilla, miałeś szczęście.
<laughs> To była najgorsza wersja zdarzeń. <laughs> Dobra, tam ja jestem już gotów. Nie tańcz!
Przez przypadek nacisnąłem Q.
<laughs> Tak śmieszne.
Nie. Co on ma za timing to normalnie.
Ty ciągle w inną stronę biegasz i się myli.
<laughs> Jest!
To jest! <laughs> O matko.
Prawie.
O, było prawie, to przecież akurat ty nie zdążyłeś w tym wypadku, wiesz?
Tak, tak. Najlepiej zwalić.
Dokładnie, <laughs> dokładnie. No, gdzie ty tam od razu się pchasz? Tak, który, ta pomarańczowy, okej. Biegnij!
Ja trzymam cały czas W, ja nie mogę nie zdążyć.
<laughs> No dobra, dobra, tam.
<laughs>
Wbijasz.
Wow.
Widziałeś?
Żółty.
Czekaj, czekaj.
Yeah.
<laughs> A była z tym mordęga, naprawdę. To jest ja bym się jeszcze zabił, to było w ogóle jeszcze.
At the rate you are completing these tests, I am beginning to think you don't share my excitement for rescuing crying, injured,
Hihi. Ale było mo- zabawy, zabawy było naprawdę.
Tak.
No i się żegnamy ładnym
dying humans.
No, cześć.
tańcem.
If that doesn't motivate you, I'm not sure what will.
Jeden, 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 jeden. Okej. Okay.
Tak.
<laughs> Nie te drzwi.
Tak.
Nie te drzwi. Dobra, to cześć.
To cześć.
Dum, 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 taram, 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 taram. Companion Cube, jej, flaga.